W polityce bywa jak na giełdzie, że jest taka sinusoida i raz jesteś na wznoszącej, idzie ci bardzo dobrze, później znowu masz dołek, idziesz w dół, zdarza się jakiś upadek, później znowu w górę i teraz w zależności od tego, jak długo trwają te okresy sukcesu i wpadek, można później wyciągnąć średnią, no i zobaczyć, czy taki polityk dowozi, czy nie dowozi. Ale są i tacy, którzy łamią tę zasadę. I są na przykład bardzo silni w swojej partii, bo mają haki na innych, bo mają dobre kontakty z szefostwem, a bywa i tak, że mają dobre kontakty z szefostwem, bo mają haki na innych. Tutaj kawa nie wyklucza herbaty. Potrafią po prostu bardzo dobrze pływać w tej mętnej wodzie polityki. Natomiast jeśli spojrzeć obiektywnie z zewnątrz na ich sukcesy, no to ich najzwyczajniej w świecie nie ma. I mam tutaj na myśli takie sukcesy, które są realne i które można ocenić z zewnątrz rzeczywiście, że one są, a nie takie, o których mówi szef, czyli Donald Tusk, chwaląc nas i mówiąc, o, to jest świetny polityk, świetny podwładny. Wiadomo, że on to zawsze zrobi, jeśli chce kogoś wywindować albo pokazać, że sam daje radę i dowozi, no chyba że chce kogoś utopić, no to wtedy to jest całkiem inna historia, ale to jest też historia na inny odcinek. Dziś chciałem pogadać o Marcinie Kierwińskim, czyli o osobie, która w mojej ocenie, obiektywnie patrząc z zewnątrz, sukcesów nie ma, ale w swojej partii jest bardzo, bardzo silna. To będzie taka bardzo subiektywna ocena, no po prostu, tak to widzę. Marcin Tulicki, jedziemy. Ostatnie dni dla Marcina Kierwińskiego są bardzo, bardzo trudne i co do tego nie ma wątpliwości. Jest w ogóle dwóch ministrów, którzy odpowiadają za służby, czyli Marcin Kierwiński i Tomasz Siemoniak. Siemoniak za służby specjalne i to jest historia na całkiem osobny odcinek, więc tu na razie zostawiamy. Marcin Kierwiński, szef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji odpowiadający za część służb, no i przede wszystkim w tym przypadku za policję, która, no nie oszukujmy się, kiedy dochodziło do tych aktów dywersji, mówiąc delikatnie, nie zachowała się jak trzeba.
Jeżeli zdarzenie ma miejsce po godzinie 21, jak raportuje minister Kierwiński podczas konferencji pięciu ministrów, no, brakowało tam znowu Donalda Tuska, on ma tą wielką zdolność chować się wtedy, kiedy są trudne sprawy. Raportuje, że informacja o wybuchu doszła do służb chyba po godzinie 21 w sobotę.
Jadą tam funkcjonariusze policji, ale nie podejmują czynności, bo te czynności dopiero podejmowane są rano.
No bo nie są w stanie znaleźć miejsca wybuchu. No to tłumaczyła, policja tłumaczyła.
Bo co, bo nie mają latarek, bo nie mają sprzętu, bo nie mają ochoty, bo nie mają woli, bo nie mają rozkazu, bo nie ma nadzoru nad służbami. Przecież to jest gang Olsena.
No po takiej wypowiedzi o gangu Olsena to powiem wam szczerze, że jawi mi się tylko jeden obrazek. Konferencja prasowa, na niej Marcin Kierwiński i jego koledzy również w randze ministra. Pytanie od dziennikarza i oni uciekają jeden za drugim przed tym pytaniem, jak takie kaczuszki, i do tego jeszcze im się tam garnitury pomięły, a więc taki najbardziej komiczny obrazek tego dramatu.
Do panie ministrze Klimczaka. RMF FM informuje, że 3 pociągi przejechały przez uszkodzony fragment torów. Czy to potwierdzacie? Panie ministrze, czy 3 pociągi przejechały? Czy potwierdzacie tę informację? Panie ministrze Klimczak, dlaczego uciekacie, nie chcecie potwierdzić informacji?
No ale później, powiem wam szczerze, to już było tylko gorzej. No bo przypomnijmy, sytuacja wyglądała tak, że doszło do aktów dywersji. W jednym z przypadków wysadzono tory i taki kilkudziesięciocentymetrowy kawałek torów został zniszczony. Później po tych torach normalnie jeździły pociągi, no a więc to była sytuacja bardzo, bardzo niebezpieczna i kilka dni po tym zdarzeniu Marcin Kierwiński, czyli minister spraw wewnętrznych i administracji, przypomnijmy, jest pytany w TVP w likwidacji, no a więc nie oszukujmy się, jego teren, teren, na którym może czuć się dobrze, tam raczej żadnego trudnego pytania nie dostanie, no nie wiem, być może w TVN-ie na Wiertniczej te okoliczności mogłyby być tylko bardziej sprzyjające, a może i nie. No generalnie u siebie na boisku zadaje bardzo proste pytanie, ile pociągów przejechało po tych zniszczonych torach. I on kilka dni po zdarzeniu, a więc nie jest tak, że od razu, tylko kilka dni po zdarzeniu, on, Marcin Kierwiński, minister spraw wewnętrznych i administracji, mówi, że on nie wie dokładnie.
Ilu pociągów przyjechało od tej 21:39 do 6:40?
Ja nie sprawdzałem tych danych, to było około 10.
Ale czy to jest prawda, że 8 pociągów?
Tak, z tego wiem, co wiem, to 8 bądź 9 pociągów.
On nie wie. No to ja się pytam, kto ma wiedzieć? No Heniek spod budki z piwem, nie obrażając żadnych Heńków ani Henryków, no ludzie, Jezus Maria, o co tu chodzi? No minister spraw wewnętrznych i administracji mówi, że on nie wie, ile pociągów przejechało po zniszczonych torach. Zresztą lepiej w przypadku Kierwińskiego było jeszcze przy okazji powodzi, jak odpowiadał za odbudowę po powodzi, za koordynowanie działań, ale o tym za chwilę, bo chciałem Wam jeszcze powiedzieć, to znaczy inaczej, zacząć od początku, powiedzieć, kim w ogóle jest ten Marcin Kierwiński, jak się ta jego kariera polityczna zaczęła i jak się później potoczyła, bo to są bardzo ciekawe historie. Marcin Kierwiński, pseudonim Kierwa, a w niektórych środowiskach również pseudonim Bobas. To jest bardzo ważna postać w Platformie Obywatelskiej. Z jednej strony mam wrażenie, że jak trzeba z siebie zrobić na zewnątrz idiotę, to go tam wysyła Donald Tusk, czyli jak są jakieś zadania, na których wiadomo, że dojdzie do kompromitacji, to on nie ma takiego problemu, żeby wziąć to na klatę <laughs> i z siebie wała zrobić, ale z drugiej strony w środku Platformy jest bardzo, bardzo silny. Nazywany jest kadrowym Platformy Obywatelskiej. No generalnie w ratuszu warszawskim choćby, ale też o tym za chwilę, nie zatrudnia się ludzi na ważnych stanowiskach, jeśli Kierwa o tym nie wie, nie poleca i nie są to ludzie od niego. To znaczy, no, musi być zielone światło Kierwińskiego, jeśli taka osoba ma zostać zatrudniona. Ale nie szło Kierwińskiemu na samym początku tak dobrze. Ja się tutaj wspomogę. Do Platformy dołączył w 2001 roku. Rok później nie udało mu się dostać na radnego warszawskiej dzielnicy Mokotów. Pełnił za to takie zaszczytne funkcje jak przewodniczący koła Platformy Obywatelskiej w Wilanowie oraz na Ursynowie. Później jeszcze była porażka w wyborach parlamentarnych, w wyborach do Sejmu, ale w międzyczasie zdarzyło się coś bardzo, bardzo ważnego w jego karierze, czyli został wybrany w 2006 roku do Rady Miasta Stołecznego Warszawy. Tam stanął na czele klubu radnych Platformy Obywatelskiej, no i zaczął budować sieć układów, sieć powiązań. To była taka robota polityczna, której na zewnątrz nie widać, ale dzięki niej stał się szarą eminencją i może pociągać za sznurki właśnie w warszawskim ratuszu.
W ratuszu rządzi, o ile mi nie wiadomo, no, albo rządził do niedawna jeszcze, prawda, Marcin Kierwiński. To jest taka postać dość istotna, jeśli chodzi o warszawską politykę. On jest uznawany dość powszechnie za autora bardzo wielu karier.
Jeszcze raz, dziś Marcin Kierwiński nazywany jest kadrowym Platformy Obywatelskiej. W warszawskim ratuszu nie zatrudnia się na ważnych stanowiskach, jeśli Kierwiński nie da zielonego światła. Czyli zobaczcie, jaki w ogóle absurd. Szefem miasta jest Rafał Trzaskowski, ale de facto rządzi w ratuszu Marcin Kierwiński, a Rafał Trzaskowski kandyduje na prezydenta Polski, mimo że tak naprawdę chyba nie chce kandydować, bo tak się zachowuje przez lata, jakby nie chciał tych wyborów wygrać. Donald Tusk zresztą, jego szef, chyba też nie chciał, żeby Trzaskowski te wybory wygrał, więc on wraca do Warszawy i dalej jest szefem miasta, mimo że w tym mieście tak naprawdę nie rządzi, bo rządzi w nim Marcin Kierwiński. No, Nie jest to normalna sytuacja, ale to nie tylko taka dygresja z mojej strony. Wróćmy do samego Kierwińskiego. W 2023 roku w kampanii pracował bardzo, bardzo ciężko. Biegał nawet gdzieś za dziennikarzami. No, uharował się po łokcie, więc była później nagroda, został ministrem spraw wewnętrznych i administracji. Ale to nie jest tak, że za darmo. No, musiał sobie bardzo szybko pobrudzić ręce, bo pamiętacie na pewno akcję z Pałacem Prezydenckim i z decyzją, aby pod nieobecność głowy państwa policjanci weszli do Pałacu Prezydenckiego i zawinęli, zatrzymali Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. No, szefem policji, szefem służb był wtedy właśnie Marcin Kierwiński i w taki sposób bardzo szybko ubrudził mu ręce Donald Tusk, ale za to, że doprowadził do sytuacji, no, którą mogłyby się pewnie pochwalić republiki bananowe, no to Marcin Kierwiński dostał nagrodę i podobnie jak Sienkiewicz, który z kolei w bandycki sposób przejął media publiczne, jeden i drugi zostali wysłani do Brukseli, zostali europosłami, a więc ciepłe posadki za ogromne pieniądze, no ale na tym nie koniec tej historii. W międzyczasie przydarzyła się jeszcze jedna historia. Pamiętacie na pewno historię, po której Kierwiński dostał nowy przydomek. Przydomek Pogłos. Był Dzień Strażaka. On przemawiał do tych strażaków jako właśnie minister spraw wewnętrznych i administracji. No i brzmiał, jakby najzwyczajniej w świecie był narąbany jak bela. Nachlany, po prostu. Nie mnie wyrokować, czy tak było, czy nie, mogę tylko ocenić filmik. Później były wielkie dochodzenia, czy tam nie było aktów sabotażu, czy dźwiękowiec tego specjalnie nie zrobił, a może nagłośnienie złe przywieźli. No być może. Generalnie wyszedł na kretyna i gościa, który był nawalony i nic tego nie zmieni, żadne dochodzenia, wyjaśnienia i raporty, które były pisane po tym zdarzeniu.
Służba, poświęcenie to są rzeczy najważniejsze. To są rzeczy, które wpisane są w pracę strażaka.
No i okej, wyjechał Kierwiński do tej Brukseli, tam miał się bardzo dobrze, no zwykle europosłowie mają się bardzo dobrze, a szczególnie dobrze mają się ich portfele. No ale później musiał szybko z tej Brukseli wracać na wezwanie Donalda Tuska, bo trzeba było zarządzić kryzysowo, w przypadku kryzysowej sytuacji, jaką była powódź, która nawiedziła Polskę. No i do takiego zadania specjalnego został wezwany właśnie Marcin Kierwiński i tutaj właśnie stawiam tezę, że jeśli trzeba z siebie zrobić idiotę, to Tusk właśnie po Kierwińskiego sięga. A dlatego, że moim zdaniem wiedział bardzo dobrze, że nie poradzą sobie z tym zarządzaniem kryzysowym, że nie poradzą sobie z odbudową po powodzi, że to wszystko będzie się ciągnąć, że to wszystko nie będzie wyglądało tak, jak wyglądać powinno w sprawnym państwie. No dlatego tam Kierwiński, on no, z głupkowatą miną bardzo często tłumaczył się z jakichś tam rzeczy, ale jakby sytuacja jest jasna. Wtedy państwo nie zadziałało jak trzeba. Już nie chcę mówić o tym państwie z dykty, ale to się samo nasuwa na język.
Rozmawiamy średnio co 3 tygodnie i rozmawialiśmy o tym, tak, w Kłodzku rozmawiał z państwem pan minister Jaros na ten temat, więc mam wrażenie, że ten temat przegadaliśmy.
My dostaliśmy teraz harmonogram wczoraj.
Panie ministrze, proszę nie uciekać.
Ale ja... I tak pan napisze na Twitterze, i tak pan napisze na Twitterze, co pan ten.
Porozmawiajmy. Nie, ja chcę pokazać 100%. Ja chcę popisać 100%, o czym państwo rozmawiacie.
Ale ja właśnie, ale no właśnie jestem do państwa, jestem do dyspozycji, ale ja właśnie rozmawiam w 100% z panią.
Porozmawiajcie, panie ministrze, ale tutaj pani chce rozmawiać z panem. Nie rozmawia pan, ucieka pan.
Panie ministrze, ja tylko odnośnie wywłaszczeń, Telewizja Polska.
Ale to ja będę miał jeszcze briefing w stronie.
Generalnie powiem bardzo krótko. Państwo nie zrobiło dla tych ludzi prawie nic, a już na pewno nie zbliżyli się nawet do poziomu, w którym można by określić, że jest to sprawnie działające państwo i po wielu miesiącach, później po roku okazało się, że tam te domy były nieodbudowane, że ludzie wciąż potrzebowali pomocy, a miasta wyglądały dokładnie tak albo prawie tak samo jak chwilę po tym, kiedy ta wielka woda te miasta zalała.
Jutro na takim posiedzeniu w Kamieńcu Ząbkowickim będzie obecny minister Marcin Kierwiński. Jednak rozmowa z powodzianami, a nie z politykami, byłaby dla niego gorzkim doświadczeniem, bo ich sprawy stoją w miejscu.
No czyli kolejna kompromitacja. No i w nagrodę za tę kompromitację znów został ministrem spraw wewnętrznych i administracji, a więc historia w przypadku Kierwińskiego zatoczyła koło. No i nie trzeba było długo czekać, znów się skompromitował, no bo nie ma co do tego wątpliwości, że ta ostatnia sytuacja związana z aktami dywersji na kolei to jest kompromitacja polskiego państwa, to jest kompromitacja polskich służb, także takich służb jak policja, za którą odpowiada Marcin Kierwiński. I tutaj można jakieś gusła odprawiać, można mówić, że tak nie jest, wymyślać jakieś historie, ale no tutaj fakty łączą się i wynikają jeden z drugiego.
No dobra, czas na puentę. Czy Marcin Kierwiński to postać tragiczna? No, wydaje mi się, że trochę tak, no bo jednak nikt nie lubi być poniżany i nie lubi być chłostany publicznie, a w jego przypadku do takich sytuacji dochodzi wyjątkowo często. Co prawda ma tę realną władzę w Platformie Obywatelskiej, może dużo załatwić, może rozdać stanowisko za publiczne pieniądze i biorąc pod uwagę tę część jego działalności, no to oczywiście w samej Platformie jest człowiekiem wpływowym i osiągnął jakiś sukces. Jeśli chodzi o te obiektywne, realne jego sukcesy na różnych polach, no to ja szczerze mówiąc takich nie widzę, ale bez wątpienia jest też takim człowiekiem od zadań specjalnych dla Donalda Tuska. Jeśli trzeba samemu sobie ubrudzić ręce i to tak naprawdę po łokcie, no to Marcin Kierwiński robi tak i rusza do akcji. Tak to widzę. Marcin Tulicki, do zobaczenia. Cześć!